Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, 22 kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Po rozmnożeniu chlebów o zmierzchu uczniowie Jezusa zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, przeprawili się przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wiatru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. Zwróćmy uwagę na jeden szczegół w tej Ewangelii, że kiedy Jezus przyszedł do uczniów po wodzie, to oni byli dopiero na początku tej drogi, którą płynęli. Jak mówi ewangelista, nagle znaleźli się po drugiej stronie. Co to znaczy? Kiedy masz doświadczenie ciemności i opuszczenia przez Jezusa, bo to się dzieje w tej Ewangelii, Jezusa z nimi nie ma, są oni na środku jeziora. Jeżeli w tym doświadczeniu przyjmiesz, że On cię nie zostawił, tylko to jest Jego pomysł, to się okazuje, że to wydarzenie przyspiesza twoje życie. Jeżeli przyjmiesz trudne doświadczenie z Jezusem, ono przyspieszy twój rozwój i twoją drogę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.